Siema w sobotę z rana, godzina szósta trzydzieści. Byliśmy nad rzeką Wartą. Delikatne skubanie robaka. Delikatne, nie do zacięcia. Sylwester rzucił potem na wątrobę, na kawałek wątroby. Też nic, dziubanie, dziubanie, nic konkretnego. Ani u mnie, ani u Sylwestra nic się nie działo. Żadnych konkretnych brań. Mgła, rosa, trawa mokra. Zrobiliśmy ognisko, to było trochę cieplej. Także co, wracaliśmy, było sześć i pół stopnia. Zimno, mokro i mglisto. Także tej nocki nie złapaliśmy nic. Więcej zdjęć nie robiłem żadnych. Zrobiłem tylko to ostatnie zdjęcie z ogniskiem. I to wszystko. Także co, idzie już jesień. Ranki, nocki zimne. I najprawdopodobniej sumik pójdzie spać. A jeżeli coś gryzło, to gryzło jakieś maleństwo. Może jakaś płotka, może jakiś krąpik, coś, nie? Także co? Najprawdopodobniej Sylwestra przyjadę jeszcze na jeden dzień w listopadzie. Odłożyłem mu bata ośmiometrowego i spinning i zapomniałem to zabrać. Ale to następnym razem. Także co? Zaraz to zjemy, kawa już wypita. Wykąpię się. Zobaczymy te graty, które przywiozłem. Tata Sylwka zrobił mi przed chwilą kawę. Także pójdziemy później, oglądniemy sprzęt. Zrobię jeszcze zakupy i najprawdopodobniej po południu będę wyjeżdżał do siebie. Także co? Nocka udana, żeśmy pośmieli się, porozmawiali przy ognisku. Ale tak jak mówię, żadnych konkretnych brań nie było. Oprócz tego, że było mglisto i zimno. Także co? Pozdrawiam. Ryby, ryby, ryby. Hej.